Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Zdrapek. Dzisiaj zrobimy sobie takie małe drapanie. Wrócimy do zdrapek, których ostatnimi czasy u nas nie było. Będzie jedna superlinia, dwa razy Crazy 7 i na sam koniec oczywiście nasze ulubione Paradiso. Odcineczek za 35 zł. Ile uda nam się odzyskać, czy w ogóle uda nam się coś odzyskać, a może uda się wyjść na plus. Zaraz się o tym przekonamy. Zapraszam Was do oglądania. A więc na start możemy sobie zacząć od superlinii, zdrapka z numerem 11. Mam nadzieję, że tutaj wszyscy będą widzieć, a więc możemy zacząć drapać nasze symbole. Dawno tej zdrapki nie było, tak jak już mówiłem. Także zaraz zobaczymy, co ona nam tutaj przyniesie. I pierwsze symbole to klucz i moneta. Klucz już tutaj widzę na samej górze. Dalej tutaj szukamy cały czas monety. W drugiej grze nie mamy nic. Trzecia jest kluczyk tutaj. Monety jeszcze nie widzę. Jest kolejny klucz. I nawet moneta tutaj się trafiła na samym dole. I w ostatniej grze jest i kluczyk, i moneta w jednej linii. Takie właśnie symbole najbardziej lubimy. Ok, chyba wszystko już. Jedziemy dalej. Księżyc oraz cytryna. W pierwszej grze nie ma nic. Dwójeczka tutaj też niestety nie ma nic. Jest cytrynka, tutaj się schowała. I jedziemy niżej. Nie mamy nic i chyba tutaj na samym dole już też nie będzie nic, także taki dość słaby przebieg. Dalej jedziemy i mamy dzwon oraz kości. Dzwon i kości. Czy my tutaj coś takiego będziemy mieć? Na razie tutaj nic nie widzę. Jest dzwon tutaj i są nawet kości. Jedziemy sobie niżej. I na samym dole jeszcze mamy kości i chyba to by było... Nie, jeszcze mamy tutaj kości. O, ok. Dalej mamy rower oraz motyla. I co my tutaj będziemy mieć? Tutaj cały czas ta rubryka stoi pusta.
Gdzie my tutaj coś mamy? Na razie nie widzę nic kompletnie. Jest tutaj rowery. Wysypało tutaj rowery. I na samym dole nie mamy już nic, czyli motyla chyba nie było. A nie, tutaj był. Okej. Już myślałem, że nie było, ale jednak. Dobra. Dalej mamy serce oraz tęczę. Tutaj nie mamy nic. Tutaj też nie mamy nic. Dalej też nic. No, na razie nic, powiem wam szczerze, że nie widzę. Nie widzę ani serca, ani tęczy. Chyba nie ma, czyli no zupełnie pusty przebieg. A jak gdzieś przegapiliśmy, to myślę, że zaraz się znajdzie. Słoń i arbuz. Pierwsza gra. Nie ma nic. Tutaj już widzę jeden arbuz i drugi arbuz. Dalej kolejny arbuz. Jest i słonik. I na samym dole coś będzie jeszcze, będzie arbuz. I chyba tylko arbuz. Ok, połowa zdrapki za nami. Na razie no nie wygląda to zbyt obiecująco. Ale zaraz zobaczymy, może się to zmieni. Okulary oraz leżak. W pierwszej grze nie widzę nic, w drugiej już widzę tutaj leżak. Dalej jedziemy. Jest kolejny leżak. I ostatnie dwie gry. I ostatnie dwie gry nie mamy już nic. Ok. Dalej mamy balony oraz piłkę. W pierwszej grze nie ma nic. Dwójka są balony. Dalej jedziemy. Tutaj nie widzę nic. Tutaj też nic. I na samym dole są balony. I kolejne balony. I jeszcze jedne balony. Czyli zdrapka zaczęła się rozkręcać. A następne symbole to lody oraz kwiat. Kwiat gdzieś tutaj był, kojarzę. O, właśnie chyba tutaj. I tutaj. I co my tutaj jeszcze mamy? Mamy jeszcze lody. Mamy jeszcze kwiat. I na samym dole już nie mamy nic. Czyli no już tutaj brakuje nam pojedynczych symboli, a zostały tylko 4 do końca. I mamy podkowę oraz słońce. Gdzieś też kojarzę, te symbole były. Podkowa jest tutaj. I kolejna podkowa. I jeszcze jedna podkowa. Słońce.
Tutaj też jest podkowa, jest i słońce, i kolejne słoneczko. Dwa symbole do końca, zaraz zobaczymy, czy nam to coś tutaj w tym pomoże. Gwiazda oraz wiatrak. Chyba niestety nie. Wiatrak mamy tutaj i tutaj. Wiatrak. I tutaj wiatrak, i tutaj wiatrak. I niestety gwiazdki tutaj nigdzie nie widziałem. Zaraz dla pewności jeszcze sprawdzimy. Tak jest, kontrolne trzy różne, czyli nic już chyba tutaj nie przegapiłem, a więc super linia niestety dzisiaj na minus. Ok, lecimy sobie dalej. Crazy siódemki za 10 zł, zdrapeczka z numerem 10. Oczywiście szukamy tutaj naszych siódemek i lecimy sobie z pierwszą grą. I mamy trefl, koronę oraz podkowę. Dalej gwiazda, karta oraz serce. Dalej pik, gwiazda oraz karo. Dalej śliwka, cytryna i moneta. Dalej moneta, wiśnie, podkowa, karta, cytryna oraz karo, pik, karo oraz trefl. I druga część zdrapki. Wiśnie, winogrono oraz karta, winogrono, korona oraz serce, trefl, śliwka oraz gwiazda, worek, winogrono oraz kier, moneta, pik oraz worek, wiśnie, podkowa i jest siódemka, cytryna, korona i śliwka, a pod siódemką mamy 10 zł, czyli zdrapka nam się zwraca i od razu sobie płynnie przechodzimy do kolejnej zdrapki, tym razem zdrapka z numerem 11 i szukamy. I mamy tak, gwiazda, wiśnie oraz karta, śliwka, korona, gwiazda, moneta, kier, korona, karta, podkowa, worek, worek, serce, wiśnie, trefl, śliwka, moneta, śliwka, gwiazda, pik. I przechodzimy sobie do drugiej części. Karo, winogrono, serce, trefl, korona, karta, Karo, wiśnie, podkowa, śliwka, karo, pik, winogrono, cytryna, worek, podkowa, pik, cytryna i ostatnia gra, moneta, trefl i winogrono, czyli jedna zdrapeczka dała nam zwrot, także ważne, że cokolwiek mamy. I na sam koniec przechodzimy do zdrapki Paradiso. Mam dla Was taką ciekawostkę. Została około połowa puli tych zdrapek i cały czas jest 12 głównych nagród do wygrania. Jeszcze nikomu nie udało się w zdrapce Paradiso trafić tej głównej nagrody 200 tysięcy złotych, a połowa puli zdrapek już jest wydrapana. Zdrapeczka z numerem 10, chyba któraś była z 10, tak, Crazy 7 przed momentem, która dała zwrot, była też z numerem 10, a więc miejmy nadzieję, że to będzie jakiś dobry znak, a my lecimy sobie z naszymi pierwszymi symbolami. I jest to pomarańcza oraz lody. Zaraz zobaczymy, ile mi się uda dzisiaj przegapić tych symbolów, bo zawsze się coś zdarzy nie zauważyć. Gra numer 1 i 2 nie mamy chyba tutaj nic. Trójeczka, trójeczka. Czy my tutaj coś mamy w trójce? Chyba też nie mamy. Już tutaj widzę pomarańcze i nawet widzę lody w jednej grze. I na samym dole jest i pomarańcza. I chyba to będzie na razie na tyle póki co. Lecimy sobie z kolejnymi symbolami. I mamy żółwia oraz kraba. Krabik jest tutaj, w samym rogu już go widziałem. W drugiej grze nie mamy nic. I lecimy sobie dalej. W trójce chyba też nie ma nic. Czwórka. W czwórce też tutaj nie widzę nic. I już tutaj żółwika widzę na samym dole. I chyba to też będzie na tyle póki co. Ok, także początek zdrapki taki sobie bym powiedział, ale może zaraz będzie lepiej. Rozgwiazda oraz flaming. Pierwsza gra nie mamy nic. Dwójeczka też nie mamy nic i lecimy sobie dalej. Jest flaming tutaj. I nawet jest rozgwiazda. W jednej linii się trafiły. Takie właśnie strzały są najlepsze. I tutaj w czwartej grze nie ma nic. I na samym dole, czy coś tutaj będzie jeszcze? Rozgwiazda jest, rozgwiazda tutaj i flaminga już chyba tutaj niestety nie będzie. Ok, lecimy dalej. I mamy tak, falę oraz tęczę.
Jest fala w pierwszej grze. Gra numer 2 nie ma nic. I lecimy sobie dalej. Jest tęcza tutaj. Czwarta gra chyba tutaj nie ma nic. I na samym dole tutaj chyba też już nic niestety nie będzie. Tęcza, tęcza jest tutaj jeszcze tęcza. O, udało się zauważyć. Dalej mamy latarnię oraz arbuza. Tutaj nie ma nic, tutaj jest arbuz. W trójeczce widzę już latarnię. Gra numer 4, kolejna latarnia. I na samym dole mamy, zobaczcie, tutaj jeden arbuz i drugi arbuz. I nawet latarnia się tutaj jeszcze trafiła. O, i kolejna latarnia. To już prawie przegapiłem. I połowa zdrapeczki za nami. I teraz mamy kapelusz oraz palmę. Pierwsza gra nie ma nic. Dwójeczka jest palma. Tutaj mamy kapelusz. Dalej, co my tutaj dalej będziemy mieć? W trójce już nie mamy nic. Czwórka nie ma nic. I tutaj mamy kapelusz. I mamy palmę. Także zobaczcie, brakuje nam tutaj łódki do tego, żeby no rekord Paradiso był. I mamy teraz nutę oraz shorty. Czy nam to coś tutaj w czymś pomoże? Shorty mamy tutaj. Tutaj mamy kolejne shorty, czyli łódka. No niestety chyba tej łódki jednak nie będzie, bo tutaj też jest linia za 500 zł, która by nam siadła, ale chyba no, chociaż zobaczmy. Nuta i shorty. Trzecia gra nie ma nic. Czwarta też tutaj nic nie widzę. I na samym dole musi być nutka i nutka jest. I nawet jest jeszcze nutka tutaj. I zostało nam już tylko kilka symboli do końca i mamy ośmiornicę oraz okulary. W pierwszej grze nie ma nic, dwójeczka nie ma nic. Tutaj mamy ośmiornicę, ale to nam w niczym nie pomoże. I tutaj mamy okulary. No taki dość słaby ten przebieg niestety, bo na samym dole tutaj już nic nie mamy. Czyli takie symbole, które nam tutaj zupełnie niestety w niczym nie pomogą. I mamy teraz bluzkę oraz serce. Bluzkę mamy tutaj. W dwójce nie mamy nic. Tutaj mamy serce.
Tutaj mamy też serce. I na samym dole już niestety nie mamy nic. I zostały nam dwa symbole do końca i jest to torba oraz płetwy i to nam niestety chyba w niczym tutaj nie pomoże. Tutaj jest torba, są i płetwy. I na samym dole chyba nie ma już, nie jest torba, ale tak jak mówię tutaj, tu już nam nic nam to nie pomoże. Jeszcze dla pewności sprawdźmy kontrolne, gdzie tutaj się ukryły. Tak jest, trzy różne, czyli niestety było blisko, brakło łódki, no ale cóż, no takie jest życie. Nie przejmujemy się, gramy dalej. Odcinek wyniósł dzisiejszy 35 zł. Jest zwrocik w postaci dyszki z jednej Crazy siódemki. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i zapraszam Was na kolejne odcinki. Dzięki, trzymajcie się, hej!